Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy Final Fantasy XIII. Właśnie w poprzednim odcinku tutaj stanęliśmy nad tym, że się włamali żołnierze do domu Hop'a. No i tutaj musimy już z nimi se poradzić, wyeliminować ich. Najpierw paradygmat i przećwiczmy sobie to, niech oni tam porzucają te bufy, nie bufy, ja ich tutaj będę leczyć. Niech porzucają sobie. No Hope, dawaj jakieś bufki. Tam widać rzuca coś. No dawaj. Teraz Hop'a podleczymy sobie. Masz coś tam jeszcze, Hope? Powinieneś coś tam mieć. Dawaj. Czemu Hop'a atakują i mnie? A pęknie. Dobra. Wszystko chyba to, co mają. No to ciśniemy. Dawaj, dawaj. Kombosy lecą. Stagger, jeb. W ogóle mam ich przeskanowanych, czy nie? Libry se użyję. Libra. Powinien być przeskanowany, ale nigdy nie wiadomo. Jeb, cieniasy. <laughs> Właśnie porozdawałem jeszcze tego expa. Troszkę więcej HP, siły magii itp. mają. Znaczy żadnych nowych umiejętności nie było, ale tam nie wiem dokładnie, leciałem po prostu po kolei. 0 gwiazdek! Co to miało znaczyć? Dobra, tutaj mamy skrzynkę, otwórzmy sobie ją. Okej. Okay. Przejdźmy się, zobaczmy, czy nic nie ma.
The adrenaline's flowing now.
Słychać skrzynkę. Nie mogę jej otworzyć.
Try not to get lost. At least here.
Pewnie muszę ich wybić tutaj. No chodźcie, kozaki. No, chyba nie opłaca się bawić w te bufy i debuffy. <laughs> Więc lecimy od razu. Wow, na combo zszedł. Nieźle. No, Feng tutaj ma wciul życia.
Widać 1200, nieźle. Dałem jej te bransolety całe na... Bransolety czy pierścień, już nie wiem, na chapki. Troszkę podmocniło to. W sumie lightning to mogłem dać, bo to nią teraz prowadzę. I ona tutaj nie powinna mi paść za wszelką cenę, bo cała drużyna wtedy kończy. No ale cóż, widać, nie jest aż tak ciężko. Dobra, teraz skrzynkę bierzemy i idziemy do misji. Jakaś bransoleta. Tutaj mamy misję. Więc wejdźmy sobie tu. Co my tu mamy?
Is it over? Are they...
They're fine. Your son's a tough kid.
Who ordered the battalion?
They'll take out the whole building next.
Dad! Hope! Thank goodness. Are you hurt?
No. How about you?
Still in one piece.
My turn.
No!
Don't shoot! I'll show you what a l'Cie looks like! Me! I'm a l'Cie! You surprised? Expected some kind of monster? I'm flesh and blood, like you! An ordinary citizen of Cocoon! Don't you get it? This has been our home our whole lives! How could we even think about destroying it? We want to protect this place just as much as you!
He's on our side? I don't see a weapon. He's lying. What if he's telling you it's a trick?
You must be Snow Villiers. Yaag Rosch, PSICOM Division. I understand your plight. However, the Pulse threat is not so easily dismissed. The very existence of l'Cie puts every last one of us in danger. Tell me, do you really think your life is worth more than the lives of millions of Cocoon citizens? I do not. And so, it falls to me to order your execution. It's that simple. It is my responsibility to see you put down. Your lives are forfeit.
Oh, cut the crap! You want l'Cie? Then kill l'Cie! Why do other people have to die? The Purge has got to stop!
Do you think we want to purge our own people? If any trace of Pulse remains, the populace will erupt into chaos! Without sacrifice, without the Purge, Cocoon will die. What? Who fired? I gave no order! No!
We're leaving. Hope, tie up your dad. We threatened you and forced you to help us. Got it?
There must be something else.
Do what she says. I can't let you get dragged into this. I want to stay here, but there's no place for a l'Cie. I'm going with the others. We'll survive somehow. I promise you that. Dad, I hate to run out on you.
You're not running! This is not running away. You've made a choice. You'll survive and do what needs to be done.
You mean complete my focus?
Don't you worry about that. You make the choice.
<sighs> Thanks, Dad.
Damn it.
Our turn, hero.
What? I can handle a little gas.
Catch your breath. I'll throw in some hits for you.
No tam właśnie Snow, no to jakiś boss. Wow. Co to jest? Ło, kuźwa. Najpierw to może. Będę ich leczyć. No tam Snow właśnie wygłosił przemowę, że l'Cie też są ludźmi, tak samo wyglądają. No to bez znaczenia, czy są l'Cie, czy właśnie ludźmi. No i nic tak bardziej istotnego tam jeszcze była. Kurde, jak napierdziela. Ale tam jeszcze była rozmowa pomiędzy Hopem i jego ojcem, że on zawsze ma wybór. Szybko Hop'a lecz. Dobra. Dobra, ciśnijmy. Libra Scope, gdzie jest Libra Scope? Kurde. Lecz się. Kurde. Jednego medyka lepiej tutaj mieć. Chociaż Hope by się przydał jako Ravager bardziej. Jak mi się zdaje przynajmniej. Mocny skurwiel zaraz. Wow. No zaraz mu to padnie jedna część. No i atakuj. Zaraz tutaj padnę. A, padł. Dobra, dawaj tą wieżyczkę. To jest chyba boss. <laughs> Na pewno to jest boss. <laughs> Teraz już tak jedna część rozwalona, więc tak nie napierdzielają szybko i mocno, to zaraz będę mógł Hope'a zmienić na Ravagera, ale na razie jeszcze niech tu podleczę. Jeszcze jedną tą rozwalimy, myślę, i powinno być ok. Kurde, do Staggera ty 999%. Świetnie, Staggera to raczej tutaj nie wbijemy. <laughs> Wow.
No dawaj, dawaj. O, ale z rakiet przywieprzył. <laughs> No dawaj, dawaj. Ciśniemy to. Dawaj, dawaj, zaraz zmienimy znowu na leczenie, tylko jeszcze pocisną.
Follow my lead!
Dobra, i lecz. Wow, nieciekawie. Kurde, mocny skurwiel. Bez leczenia byś się nie obeszło.
Thanks.
Dobra, ciśnijmy. Najpierw to zniszczcie. Wieżyczkę śmieszną. Rakietową. Wow, hop mi zaraz upadnie. Szybciej lecz się, hop. Dobra, zdążył. No dawaj ta, dawaj ta. Już niewiele zostało, żebym kurde nie padł, bo to by było tragiczne. <laughs> Pod sam koniec walki z bossem paść. <laughs> No, potrafi przyłożyć. No, nie zabiera dużo, ale jak już przywali, to nieźle. No Hope, lecz się, bo zaraz padniesz. A bez medika takiego to ciężko będzie. No co on ma tak mało życia? Dla mnie to lepiej, ale... Prawie całe życie mu spadło. Dobra, napieprzamy. Dawaj, dawaj.
You are surrounded.
Nie poddamy się.
Take down the enemy.
Dobra, ja teraz poleczę, niech porzucają z powrotem bufy. Wow. Co to jest?
Thanks. Let's go! This'll be quick.
Dobra.
Thanks. Give it your best.
No, wydałbym zwykły atak. Ile to będzie zabierać? Wow, sporo więcej. Sporo więcej, więc tutaj ruin nie będę. Wow. Przypieprzył nieźle. Nie ruin. To jest dużo lepsze.
Oj, dawaj, dawaj. Dobra, tutaj poleczmy sobie jeszcze troszkę. Hope niech narzuci na nas tutaj.
Thank you.
No dawaj. No jeszcze dwa. No jeszcze na fęki jedziemy. Ciśnijmy. Żeby nie spadł stagger, o. O, 200 tylko staggera. Heh. Miłem stagger powinno teraz zejść. Ładnie. Nieźle idzie. Damage. Wow. Dawaj szybko. No, stagger tutaj spada. Ja chciałbym go na tym staggerze skończyć. Ha! 3 gwiazdki tylko. 1800 UXP. Fajnie. Ha. Krystalium. Można chyba wzmocnić się umiejętności. O ile się nie mylę. Kolejny.
Again? There's no end to these guys!
Właśnie. Przesada. Wow.
Hey, you Fang. Need a ride?
Don't get cute. Right, let's move it.
Take care, Dad.
When it comes to home and family, we never keep either as close as we should. Whoever stops to think that this time could be the last?
No, trochę ciężko było z tym bossem. Ale to już nieważne. Jakoś udało się. O, sejwik. Jak fajnie. O, już 7. rozdział.
Seasick?
No, I'm fine.
Okay then.
I znowu Vanille i Sazh. No to mogliby się wziąć o, i pomóc, kurde, naszym bohaterom, a nie chodzą po jakichś centrach handlowych, czy co to jest. No, możemy się rozejrzeć, ale
Enjoy your stay in Nautilus.
skrzynki tu żadnej nie widać.
The parade will be held along Main Street.
There's so many people.
Dobra, idziemy tutaj, bo nic tam raczej nie widziałem żadnych skrzynek.
Not a lot of security here. For these people, the l'Cie panic must still seem like a world away. Huh.
Huh?
Oh, hey. Looks like they're putting Eidolons on parade. It's starting soon. What do you say? Let's go check it out.
Sure. Huh?
Huh?
We interrupt this program to bring you a breaking news update. The l'Cie, who surfaced in Palumpolum and attacked the city's citizens, are still on the run from authorities. Sanctum soldiers are tracking their location, but have yet to engage the fugitives. The presence of hostages has been confirmed.
What's wrong?
It's her.
Yep. Looks like the army finally found him.
Hostages? They should just blow them away with the l'Cie.
They're all infected by Pulse or something by now anyway.
The parade's about to start. Come on, let's go.
O, kolejne wiadomości na temat wydarzeń, które były wcześniej naszych bohaterów.
World's coming undone. It's the Sanctum. Gil says we've got another
No tutaj oni dalej nie zamierzają im pomagać.
Sure, everybody's fine.
Chociaż Vanille tutaj poznała Feng. Może coś się zmieni niedługo. Musi się w końcu zmienić coś.
Hey, loosen up. Gotta make the most of this. Right?
I knew we'd be saying goodbye soon. Better to do it with a smile. The Pompa Sancta Parade, a pageant commemorating the war between Cocoon and Pulse.
The show is starting. Look.
It's party time, little lady.
Huh?
With pulse-born spite and savage might, I will destroy Cocoon!
Here comes the attack from Pulse.
With trusty blade and Fal'Cie's aid, I will defend Cocoon! To battle!
You dare oppose me? I will fulfill my focus!
Ragnarok!
Fal'Cie, grant me strength!
Oh, man.
Sometimes I had to wonder, could our deaths have brought back peace?
Where
To next, little lady?
<laughs> I'll let you decide. Just keep on smiling.
I know. A Nautilus Park date. With Sazh.
Yeah, but should we really be playing around?
Forget about that heavy stuff for a while. And maybe this'll just fade away.
Okay.
Great, let's roll.
Właśnie paradę, która przedstawiała bardzo okrojoną. Coś tu jeszcze będzie, czy mogę mówić?
So this is the city of dreams?
I przekoloryzowaną i nie do końca prawdziwą wojnę pomiędzy Cocoon i Pulse. No właśnie. No i później tam Vanille. Tutaj coś, jakieś skrzynki będą. Vanille zapytała, czy właśnie dobrze robią, bawiąc się tutaj, gdzie w innym miejscu toczy się walka. Ich przyjaciele właśnie walczą, a oni tutaj się bawią w tym motoparku. Dobra, idziemy dalej się bawić. <laughs> Kolejna cutscenka.
What's in Nautilus Park anyway?
It's a huge amusement park built by the Sanctum. Bet they never expected to see visitors.
So, is this place special?
I promised Dodge. I was gonna bring him someday. Hope I can at least tell him about it.
You'll get the chance.
Maybe. I do know where they're keeping it.
Can I come with you?
<laughs> Sure. More the merrier. What about you? You got someone special out there?
Special? No. <laughs>
<laughs> Really? Now that is kind of sad.
Yeah.
Hey, I'm kidding. I didn't mean to upset you.
Well, I'm just fine, thank you.
I wanted to tell him everything, but I couldn't. Not until the time was right.
No tutaj niezbyt istotne co do fabuły, czyli park został wybudowany przez Sanctum i nie spodziewają się, że jednymi z ich gości będą l'Cie.
Oh no, I forgot to buy.
No teraz tej cutscenki.
Oh.
Dobra, co my tutaj dalej mamy?
Oh,
Przydałby się sejwik jakiś, bo 30 minuta zaraz będzie. O, i tutaj byśmy zakończyli odcinek. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i na razie.